W tym filmie dowiesz się, w jaki sposób przeprowadzić resuscytację krążeniowo-oddechową po zatrzymaniu akcji serca u dziecka między pierwszym a 12 rokiem życia. Jeśli jesteś sama, dziecko straciło przytomność, zadzwoń po pomoc. Połóż poszkodowanego na plecach. Sprawdź oddychanie, kładąc jedną dłoń na czole poszkodowanego oraz palce drugiej ręki pod jego podbródkiem. Delikatnie odchyl głowę do tyłu i unieś żuchwę poszkodowanego, aby udrożnić drogi oddechowe. Jeśli nie słyszysz ani nie widzisz ruchów związanych z oddechem, a także nie czujesz oddechu na policzku, oznacza to, że osoba ta nie oddycha. Wezwij służby ratunkowe i tylko w przypadku, gdy w pobliżu znajduje się defibrylator, przynieś to urządzenie na miejsce wypadku. Jeśli na miejscu wypadku znajdują się inni ludzie, poproś kogoś innego o przyniesienie defibrylatora. W przypadku braku defibrylatora lub czekając na przybycie osoby z defibrylatorem, rozpocznij resuscytację krążeniowo-oddechową. Umieść dłoń jednej ręki na środku odsłoniętej klatki piersiowej dziecka. Ustaw się pionowo nad klatką piersiową ratowanego z wyprostowanym ramieniem. Wykonaj 30 ucisków klatki piersiowej. Głębokość uciśnięć powinna wynosić około 1/3 wysokości klatki piersiowej. Wykonaj uciskanie z częstotliwością 2 uciśnięć na sekundę. Zastosuj 30 ucisków klatki piersiowej naprzemiennie z dwoma oddechami ratowniczymi tylko wtedy, kiedy wiesz, jak to zrobić. W przeciwnym razie zastosuj jedynie uciski klatki piersiowej. Nie zapomnij o odchyleniu głowy dziecka do tyłu przed każdym oddechem ratowniczym przy stosowaniu metody usta-usta. Upewnij się, że klatka piersiowa poszkodowanego się unosi. Kontynuuj resuscytację krążeniowo-oddechową do momentu, gdy poszkodowany zacznie normalnie oddychać, na miejsce wypadku przyjadą służby ratunkowe lub kiedy zostanie przyniesiony defibrylator. W pierwszych minutach bezpośrednio po zatrzymaniu akcji serca poszkodowany może oddychać z utrudnieniem lub dyszeć głośno i w sposób nieregularny. Nie należy mylić dyszenia z normalnym oddychaniem.